Mamy na terenie województwa opolskiego gminy bardzo nieliczne, ale takie, gdzie nie ma jeszcze usług opiekuńczych, więc najprawdopodobniej takie potrzeby nie zostały zdiagnozowane, ewentualnie nikt nie zgłaszał się. Ale te gminy, które mają duży odsetek osób starszych, niepełnosprawnych z tytułu właśnie wieku, niepełnosprawności osób, ubiegają się o dodatkowe środki. Z jakiego powodu? No właśnie z takiego, że wydatki na pomoc usługową, na usługi opiekuńcze i specjalistyczne usługi opiekuńcze są tak znaczne, że gminy same nie są w stanie zapotrzebować i zrealizować tylu usług, które trzeba byłoby w gminie zrealizować. Więc idąc tym tokiem, jak wcześniej ten program już ruszył w 2018 roku, był lekko modyfikowany, za każdym razem jakieś zmiany i ulepszenia były wprowadzane według potrzeb, które były. Wówczas startowaliśmy w całej Polsce, było chyba 364 gminy skorzystały z tego programu. Była wtedy kwota 4,5 miliona. Dzisiaj, proszę Państwa, jest to 55 milionów i 612 gmin. Więc skala tych potrzeb, skala wzrostu tych usług w ramach dofinansowania tego programu jest znacząca. Cel został osiągnięty, dlatego program jest realizowany i gminy mają realną pomoc. Niebawem będziemy chcieli tutaj powołać pełnomocnika, pani wojewoda powoła takiego pełnomocnika do spraw senioralnych naszego województwa. Natomiast będziemy teraz jeszcze tworzyć do końca czerwca zespół ekspertów do spraw polityki senioralnej, który będzie pod przewodnictwem pani wojewody.